Unika strzału! Groot, ratuj!
Promienie wiary ciągle są silne. To znaczy, że rytuał się nie rozpoczął?
Raker wygląda mi na takiego, co zechce skończyć pokaz laserów przed finałem!
O, o. <laughs> What the fuck?
Kontrolujmy przejścia! Rozdzielmy ich!
Rozdzielam ich na strzępy!
Trzeba je przytrzymać!
Musimy zmusić go do lądowania!
Więzy, Groot!
Natychmiast oddaj wszystko Petera Quilla!
Nie przyjdzie sama, póki nie skończy się to szaleństwo! Uderzam!
Nice.
O, dobrze, że ona jest z nami!
Szarż! Czyżby ślepy zaułek?
Znajdziemy przejście, jak już załatwimy ostatniego!
Nice.
Nadlatuję!
Hmm.
<laughs> Wydaje mi się, że to twoje, Star-Lordzie.
<laughs> Nice.
Nic ci nie będzie?
No tak. Ale to był niezły...
Wygrzew?
Aha.
Hmm.
Dobrze, że odzyskałeś muzykę, Quill.
To ty posłałeś ją prosto w kosmos!
Ejże, zadziałało, tak? I to bez szkód.
Hmm.
Psychologiczne były.
Yy, no dobra, gdzie teraz? Chyba tutaj. A nie, trzeba to przesunąć, okej?
Jak Lady H w ogóle sprawia, że te potwory atakują to, co powinny?
Ach, ostrożnie, ciągle gorące.
Załatwię to.
I znów do dziury.
Okay?
Super!
Lubisz dziury.
Poszlak, wielki robot!
Nie znoszę ich. Nie wiem, czy to tak do końca jest robot.
Co masz na myśli?
Napędza go energia wiary, tak? A ona pochodzi od żywych.
Za bardzo się rusza, Groot!
Gdy Lady Hellbender oddawała ci sprzęt, czy wspominała coś o mnie?
No zaraz się normalnie potyka. Kurde!
Wytrzymały ten molo!
Ja!
Jest tak przypakowany, że osobno się nie da!
Smacznego!
Gamora teraz!
Auć, ale to musi boleć!
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Nic się nie chce przebić!
Ja! Nie dam się to złapać w pułapkę!
O, o, Draxowi żyłka pulsuje! Będzie ostro jak silnie!
Nawet nie mogę go trafić!
Pozamiataj, Rocket!
Ciekawe, czy Mantis zrobiłaby mi ostrza na ręce do bliskich starć, takich jak to.
Chyba chwalą jej niezwykły styl walki! Gdy Lady Hellbender oddawała ci sprzęt, czy wspominała coś o mnie?
Nic nie słyszałem, wiesz, fizyczne właściwości kosmosu, te sprawy! Zaatakuj tym olbrzymie! Kultysta sam się nawinął!
Peterze Quillu, puść mnie do tych głupców!
Popatrzcy mają za swoje! Ja bym odgonił tych blurбli od Milano!
Nigdy nie zrozumiem tego, że tak polegasz na maszynach!
Hmm.
Naprawdę myślisz, że tam w środku jest jakaś osoba?
Nie byłoby to najdziwniejsze, co widzieliśmy.
Du, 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 du.
Tak czy inaczej są straszne. Dobra, musimy wrócić na górę, żeby dotrzeć do Warlocka.
Zostawcie to mnie! Jeśli to przetrwamy, trzeba zaprosić Lady Hellbender do ekipy.
Nie ma tyle miejsca na statku. Ma ze trzy quille wzrostu.
Półtora Quilla, nie więcej.
Sam jej pancerz musi ważyć z sześć quilli.
Wiecie co? Zagłosujmy. Zapraszamy Lady Trychot? Nie.
Tak.
Nie.
Peterze Quillu, Groot, wasze głosy?
Tak, no co wy? Jest fajowa! Sroga, ale fajowa!
Groot mówi nie. Trzy razy nie i dwie złe odpowiedzi. Wygrywa nie.
Uczciwie. Godzę się na to.
<laughs>
Uwaga!
Leci!
Wow!
Oflorczona halo!
Uff.
Dobry ruch, Lady.
<laughs> To było niespodziewane.
Ach, fortuna nam sprzyja. Nie wyssało nas w zabójczą próżnię.
Chyba że Raker wyłączy grawitację.
Miejmy nadzieję, że jest zbyt pochłonięty rytuałem, żeby na to wpaść. Wiemy na pewno, że Warlock jest tam po drugiej stronie?
Tak. Dopóki posuwamy się naprzód, idziemy w dobrym kierunku.
Znaleźliśmy cel. Nie zginiemy tutaj. Ale jeśli jednak trafimy do Ultat, to znaczy ja trafię do Ultat, a wy do tych swoich pogańskich rajów, w które może wierzycie.
Tu, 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 tu.
Spytam jednak, czy nie ma dla was miejsca w Polsce.
A ty gdzie się wybierasz?
Albo mam coś w stylu czuja.
Może Lady Hellbender dołączy do nas w ostatecznej bitwie z Magusem.
Coś mi mówi, że ma ręce pełne roboty.
To duże ręce. Silne ręce.
Tak, rozumiem.
Hmm. O, no proszę.
Dokąd on teraz zaplarkala?
To się nazywa zwiad, rozumiesz?
Uuu.
Szkoda, że Lady Hellbender nie miała takiej armii, żeby wesprzeć nas podczas wojny galaktycznej.
Budowała swoje dziedzictwo. Wielkie szczęście, że mamy ją teraz.
Tak, i nie narażajmy jej się.
Dobra, jesteśmy prawie na miejscu.
Oho. Oho.
Kosmo, to jesteś ty?
Da, spasiba, strażniki galaktyk, że Kosmo udało się zrzucić obietnicę. Nie ściga on już patyka, który jest wężem. Patrzcie, Kosmo przyprowadza Noę i rodzinę.
No, to widać.
No, szczekać mi prywiet.
Ach, jak dobrze, że wróciłeś.
Ha! Kosmo to w sumie jest jak taka wredna pchła. Ty myślisz, że go już nie ma, a on ciebie dziab prosto w zadek. Ho!
<laughs> Ale to dobry pies.
Nie. Kosmo to najlepszy pies. Więc zgryźmy teraz te pchły mózgu, jak sobie zasłużyły. Na nich!
<laughs> Ładnie, ładnie.
Nie wiedziałem, że Nowhere strzela zabójczymi wiązkami. Ale ekstra!
A ten pies trzyma łapę na przycisku do rozwałki. Muszę być dla niego milszy.
Rany, chętnie bym skonfiskował ten...
Powinniśmy się ruszać.
Ruszamy się.
Powinniśmy ruszać się szybciej.
Hmm.
Skoro już pokonaliśmy Fuma, czekają na nas inne godne łowów wielkie bestie.
Możliwe, że jak już wleziemy do tej skały, będziemy znów musieli spojrzeć w oczy wielkiego unifikatora.
Zamkniemy mu te oczy.
Mam tylko jedno jego...
Zaraz! Coś nie tak.
Też tu.
Co to było?
O!
Ruchy, ruchy!
Shit, shit.
Stargościu, nie mogę gadać. Robota!
Tylko nie to! Zaraz się tutaj rozplaskamy!
Nie, nie w tej linii. Uważajcie na zjeżdżalnię.
Stój! Co?
Kurwa mać!
Flark, flark, flark! Na jakie? Uaa!
Yy, dużo widzę.
Daj światło! Groot!
Daj mu chwilę! Dopiero co był w kosmosie! O, Flark!
Odnóża blisko ciała!
Ale które?
Wszystkie!
Nie podoba mi się to!
Aha, co za emocje!
No tak, tobie się podoba!
Uwaga na te śmieci!
Dobrze, że mam tak mocną skórę!
Żebym sobie nie podarł spodni!
Tylko frajerzy noszą spodnie!
To niech się nie kończy w powietrzu!
Nie wypaść bokiem, nie wypaść bokiem!
Podziwiajcie mą prędkość!
<laughs> Nice.
<laughs> Ale jazda!
Owszem, było!
O rany, sygnał namierzacza jest tu wiele silniejszy.
Jesteśmy tu po Adama Warlocka! Dajcie nam go, a was oszczędzimy!
Nie słuchają cię.
Przebudźcie się, to podstęp!
Oj, tak łatwo nie pójdzie, Drax! Prawda, będziesz musiał walić znacznie mocniej, jeśli chcesz ich obudzić. Na przykład z całej trzeba by to wszystko zalać. Najlepiej perfumami.
Ja bym to obsadziła gazem paraliżującym.
Nice.
Jak dobrze, że Mantis przewiduje przyszłość!
Jest we właściwym miejscu i czasie, to na pewno! Odstrzeliłem fanatyka!
Taka ofiara, a tyle radochy!
Kolejni bojownicy, Peterze Quillu. Z nimi też spróbujesz negocjować?
Nie uda się! Do piachu z nimi! Wyrzeź coś nowego!
Ciach! I po skąd mamy w ogóle wiedzieć, że dotrzymanie się zaczęło?
Uff.
Nic nie widzę poza oszalał... Napierajmy dalej. Sygnał dobiega z głębi kopalni.
Tu, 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 tu. Luty, luty, luty.
Aż nie do wiary, że ten cały kościół założyła grupa górników.
Mogli pozostać przy kopaniu.
Na pewno tędy do Warlocka?
Ten Rocketa zazwyczaj działa, warto zaufać.
Rzuć tym drak!
No tak! Młotek ma swoje teksty, ale nie tęsknię do jego trajkotania.
Ktoś tam cały czas jeszcze kopie!
Na bank wykorzystują te cenne metale w technologii wiary. Złota piżama wielkiego unifikatora nie jest tania.
Ile już godzin walimy w tego robota?
Budzi respekt, bo jest wielki, więc trzeba go zepsuć.
Up.
To się robi.
What?
Ja bym porządnie zdezynfekował te tunele plazmą razem z kultystami.
I całą zabawę szlak by trafił! Gamora!
No zgadłem.
Szkoda, że nie mamy jak zabrać trochę tej rudy ze sobą.
Jak kościół zniknie, nikt nie będzie kupował tego ciumu. Ryzykowne.
Odstrzeliłem kultystę! Czy Niki naprawdę gdzieś tu jest?
Nie, to nie wygląda na najlepsze miejsce dla dotrzymania.
Groot! Do akcji!
Przebudźcie się! To podstęp!
Oj, tak łatwo nie pójdzie, Drax. Kosmiczne prawo przejęcia. Jeśli ktoś cię zaatakuje niesprowokowany, masz prawo do zdobyczy wojennej.
My ich sprowokowali.
Ale oni nas nie...
Uff.
Ej, chodźcie!
Uff, uff, uff. Idziemy.
Tak! Cieszę się na tę chwilę, drużyno! Zwycięstwo wkrótce będzie nasze! Umieszczą nasze imiona w podręcznikach historii i nie zapiszą ich z błędami!
Ej, no dajcie spokój! Te zbiry nas nie pokonają, ponieważ jesteśmy lepsi i to jest nasza chwila!
Nasza chwila na co?
By to dowieść! Kto jest ze mną?
Nie wierzę, ale tęsknię za Thanosem.
Dla
Ha! Zakrutuj, kruk, wyprzedzaj! Ale marnotrawstwo! Takie kopalnie utrzymywały podczas wojny ruch oporu!
Ci kretyni mogli być bogaci, gdyby zamiast głupiego kultu trzymali się swojej roboty.
Jestem.
Prawda! Będziesz musiał walić znacznie mocniej, jeśli chcesz ich obudzić. Na przykład z całej siły. Świetny pomysł, stary. Jak się uda, to powinniśmy tu wrócić i napełnić sobie ładownię.
Sprzedać rudę na czarnym rynku. Zapłata za dobrą robotę.
Hmm.
Brzmi uczciwie.
No tego to nie przeskoczymy.
Peter to ogarnie.
Serio?
Peter Quill posiada magiczną broń. Inspekcja P H P. Proszę przygotować dokumenty, sprawdzimy ich poprawność.
Drax!
Pff, okej.
Inspekcja B H P! Bam! Wymogi niespełnione!
<laughs>
Bam! Nie przeszliście inspekcji B H P.
Nie żyją, Drax.
Zgadza się.
Mój Boże święty.
Wiesz, co robić, Quill. Futro mi staje dęba. Jest tu o wiele więcej mocy niż było wtedy w korze. Trochę zniszczony ten stary warsztat.
Dobra, Rocket, szykujmy się na zabawę.
Tylko mądrze. To może być nasza ostatnia okazja. Tylko przeglądasz, co?
Wszystko mam.
Dobra, ruszajmy.
Dobra, jestem gotów to skończyć.
To jest nas dwóch. Co do?
Uuu.
Hej, patrzcie! Kanał Adama Warlocka odbierają nawet tutaj.
A skoro już o złotym mowa, to powinien być zaraz za tą armią wielkich zabójczych robotów.
To chyba jakiś żart.
Zablokowane tarczą z wiary. Myślicie, że da się ją wyłączyć jak na Nowhere?
Spróbować warto.
Okej.
Nie odpuszczajmy, wiara! Złoty Bóg nie może czekać! Zrób drzewo!
Ta wieża wrzuca boty!
On aż drę od nienaturalnej siły!
Lepiej nie wchodzić mu w drogę!
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Wiem, że jest ich dużo.
Nie spodziewaj się!
W tym momencie chcą nas zabić.
Kurde! Wytrzymały ten moloch!
Musimy sprowadzić go na dół!
Musimy znaleźć Warlocka! Jeśli naprawdę przebywa za tą magiczną barierą, trzeba się na niej skupić.
Zostaw czułości na później, Quill.
Lepiej, dzięki!
Oh shit!
Trzeba się przerzucić na ciężki sprzęt!
Ja!
Na plasterki!
Ci goście nie dostali chyba zaproszeń!
My też nie, ale i tak idziemy!
Nie daj się, Gamoro!
Musimy przedostać się przez tę tarczę wiary! Tracimy czas!
Wielki robot, wielki problem!
Wszystkich zaraz nie!
Dawaj, Groot!
Chodźcie! Patrzcie!
Nice.
O wow! Muszę pamiętać, żeby nie wkurzać Groota.
Mhm. Mhm.
Super! Fabryka szalonych robotów!
Budzą się!
Niedobrze!
To miejsce przypomina mi fabryki w półświecie!
Naprzód!
Masakra!
Trzeba to przetrwać, a potem możesz się zająć półświatem.
Czas na Draxa!
Ten statek to gniazdo koszmaru!
Aż się stęskniłam za Chitauri.
Godzin walimy z tego robota!
Budzi respekt, bo jest wielki, więc trzeba go zepsuć.
Rychło w czas!
Co to za światła mi tu migotą?
Zobacz, co się stało, Peter! Peter! Zobacz, co u Draxa!
No, na razie nie mogę.
Trzymaj się! Ci goście nie dostali chyba zaproszeń! Bierz wroga, Groot!
Latający świrus podpakował swojego! To wypstorkany kosmos robot!
Właśnie mnie!
Okej, okej. Du, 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 du. Zobaczmy, gdzie nas wczyta. Czy na samym początku tego? Czy też nie?
Nie odpuszczajmy, wiara!
Na samym początku tego, no. S tutaj. Czyta. No dobra, dobra, ludziska, ale